Uda nam się z takim, tak powiem, efektownym wystrzałem tą butelkę otworzyć. Bardzo proszę. Dzień dobry, Szymon Milona z A B C Win Musujących, czyli co warto wiedzieć o winach musujących, żeby móc się nimi cieszyć. Co je między sobą różni, jak się nimi obsługiwać, żeby nie mieć stresu związanego z otwieraniem. Dzisiaj o tym wszystkim. Na przykładzie dwóch win musujących, Prosecco od Rechsteinera, producenta z okolic Wenecji, który jest potomkiem polskiej szlachty. Bardzo ciekawe wino, bo serwowane między innymi w hotelu Bristol jako, jako codzienne Prosecco. I na przykładzie kawy Mas Xarot, kawy pochodzącej z okolic Barcelony, wina robionego zupełnie inną metodą niż to pierwsze, niż to, niż to Prosecco, ale o tym wszystkim właśnie, czym one się między sobą różnią, chcę Wam dzisiaj trochę więcej powiedzieć, żebyście wiedzieli, na co zwracać uwagę, wybierając sobie wino musujące takie, które Wam będzie pasawało. One nie są takie oczywiste, bo się bardzo między sobą różnią. Trochę jest tak, że część z nas widzi, tak jak na tym obrazku, albo tylko wina typu Prosecco, czyli bardzo młode, leciutkie, orzeźwiające, czyli tylko młodą kobietę na tym obrazku, albo myśli sobie o szampanie, myśli sobie, kurczę, to jest dziwne wino, drogie, a pachnie i smakuje jakimiś takimi grzybowymi albo, albo innymi dziwnymi aromatami. A tak naprawdę spektrum win musujących jest ogromne. Właściwie każdy kraj, łącznie z Indiami, łącznie z Afryką, Republiką Południowej Afryki, Polską, o proszę bardzo, tu jest wino z okolic Zielonej Góry, no ale oczywiście przede wszystkim Francją, Hiszpanią, Włochami produkuje wina musujące. I te wina musujące różnią się między sobą. Po pierwsze, chyba najważniejsze, żeby wiedzieć, co lubimy, to ile cukrów w nim chcecie mieć. Czyli czy lubicie zupełnie wytrawne, takie, które mają zero cukru, one się wtedy nazywają albo Brut Nature, albo zero dosage. I my dzisiaj w ogóle porównując sobie wina, będziemy porównywali taką właśnie kawę, czyli wino musujące robione w Hiszpanii, w okolicach Barcelony. To jest akurat od producenta, który się nazywa Mas Xarot, bardzo fajny producent z, z, z okolic Barcelony, który w ogóle nie dodaje do, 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 do swojego wina cukru, z Prosecco, czyli winem robionym też inną metodą, bo taką metodą, która jest szybszą metodą niż metoda produkcji tej kawy, ta kawa pięć lat dojrzewa, a to Prosecco gotowe po kilku miesiącach ma w sobie dwanaście gram cukru, czyli tak jakbyście wsypali mniej więcej trzy cztery łyżeczki cukru do, do butelki. Cukier jest bardzo ważny, bo on pomaga, w większości z nas jednak wolimy, jak tego trochę cukru jest, pomaga nam to cieszyć się smakiem wina. Natomiast wielu producentów, tak jak ci producenci kawy mówią, ja się jestem dumny z tego wina, nie mam się czego wstydzić, nie muszę go przykrywać cukrem, dlatego robię coś, co się nazywa Brut Nature, ale nie każdy konsument to, to kupuje. Więc wiedzcie, ile cukru lubicie w winie. Wielu konsumentów woli jeszcze więcej, czyli extra dry.
To jest w ogóle śmieszne w tych winach musujących, że extra dry jest tak naprawdę bardziej słodkie, chociaż nazywa się extra dry, niż to, co się nazywa brut. Extra dry ma siedemnaście do siedemnastu gram cukru, potem jest dry, to już jest w ogóle do trzydziestu dwóch gram cukru, czyli sześć, siedem, osiem łyżeczek cukru w, w butelce, więc no, no, co, co kto lubi. Czasami do deseru, to podobno ulubione wino reprezentacji olimpijskiej włoskiej na Igrzyska Olimpijskie w Londynie w dwa tysiące dwunastym roku. To jest wino w takiej wersji właśnie półwytrawnej, z dużo większą ilością cukru, fajnie pasuje do, do owocowych deserów. Natomiast te nasze dwa podstawowe wina e, na dziś, czyli e, Prosecco e, i Cava, to wina o mniejszej zawartości e, cukru. Oba są w wersji spumante. Druga waż-, ważna różnica, czy w wersji powiedzmy moc-, mocno musującej, e, Włosi mówią na to spumante, dla odróżnienia od frizzante, bo część z nas woli takie wina, które są lżej musujące. I wtedy jak, jak szukacie takiego wina, to szukajcie napisu frizzante, e, szczególnie jakby na włoskim winie taki napis się e, e, może pojawić. Ono jest wtedy też otwierane normalnie korkociągiem, e, jest ze, ze zwykłym e, korkiem, a nie z tak zwanym korkiem e, szampańskim, e, jak tutaj. Tak? I to może być kolejna różnica, która przekona Was do tego, żeby spróbować sobie różnych win musujących i ocenić, e, które Wam bardziej, e, bardziej pasuje. Moim zdaniem najważniejszą tak naprawdę różnicą między tymi winami jest metoda produkcji. Dlatego, że część z nas woli właśnie Prosecco, które jest robione szybko i będzie miało aromaty tylko owocowe, jest robione w takiej dużej stalowej kadzi pod, pod ciśnieniem, po trzech, czterech miesiącach jest gotowe do picia, a część z nas właśnie woli takie dojrzalsze, dojrzewające, tak jak ta kawa, kawa ona się nazywa Gran Reserva, czy ma takie oznaczenie Gran Reserva, czyli dojrzewa pięć lat na, tutaj akurat ta na, na swoich własnych drożdżach, zanim do nas trafi. Dojrzewa w tej samej butelce, z której ją, ją, ją pijecie, te drożdże sobie tutaj leżą na, na spodzie butelki, dopiero po właśnie pięciu latach są zlewane z tego, z tej, z tej butelki i to, to wino jest ponownie korkowane, żeby do nas trafić. I ona będzie pachniała, smakowała dużo bardziej złożenie i dużo innymi aromatami niż tylko, tylko owocami. Żeby przestać się bać może win musujących, to warto też powiedzieć, że to wcale nie jest trudne, żeby wino musujące otworzyć, bo ja mam wrażenie, że większość z nas kojarzy otwieranie win musujących z takimi okazjami jak zwycięstwo w Formule jeden, wtedy bierzemy taką większą, półtora litrową butelkę, która się nazywa Magnum. Oczywiście można to zrobić widowiskowo, ja nawet przygotowałem taki sposób, który nazywa się sabrage, czyli otwierania wina, wina musującego szablą. Mamy taką domową szablę, czyli łyżkę połączoną sznurkiem z korkiem, żeby żeby ten korek nam za daleko, za daleko nie, nie, nie odleciał. Jak mamy mocno schłodzone takie wino, to spokojnie możemy spróbować otworzyć je w taki sposób, że takim jednym długim pociągnięciem próbujemy się pozbyć korka. Fajnie jest znaleźć taką linię na butelce, na której jest to łączenie szkła w momencie produkcji butelki. Tymczasem, jeżeli to zrobimy w taki sposób, że po prostu wzdłuż tej szyjki butelki pociągniemy sobie łyżką, to uda nam się z takim, tak powiem, efektownym wystrzałem tą butelkę otworzyć.
Bardzo proszę. Tak, ona jest bezpiecznie, pomimo tego, że tam te ścianki czasami mogą być ostrzejsze, to jakby całe szkło zostaje poza, poza butelką i spokojnie można tego wina do kieliszka sobie nalewać, a koreczek nam malowniczo wisi tutaj na, na końcu sznurka. Natomiast my możemy spokojnie otworzyć wino musujące w taki sposób, używając trybuszona, czyli takiego otwieracza, który każdy kelner czy osoba pracująca w branży winiarskiej ma, do tego, żeby pod absolutną kontrolą to wino otworzyć. Mamy nożyk, odcinamy tym nożykiem folijkę, tak żeby móc ją sobie elegancko zdjąć. Tutaj często jest taka tasiemka, która w tym pomaga. Ona mi się też często chowa pod banderolą, więc ja zawsze używam tego nożyka. Nie mamy folijki, w związku z tym możemy się zająć koszyczkiem, czyli tym drucianym, przytrzymującym korek koszyczkiem, który ma kluczyk, który ma z kolei sześć zakrętów. Odkręcamy te sześć zakrętów, już blokując korek i zaczynamy robić najważniejszą rzecz, czyli wyjmować czy wykręcać butelkę z korka, a nie korek z butelki. Jak już czujemy, że ten korek jest taki luźny, że mógłby nam wyskoczyć, tak powiem, to zaczynamy go wyważać. Prawo, lewo, przód, tył, tak żeby on delikatnie nam wyszedł tylko z, jakby z lekkim dźwiękiem, lekkim musowaniem i, i dymkiem i możemy już to wino spokojnie nalewać do kieliszka. Ja bym nalał Prosecco nie do tego takiego najpopularniejszego, podłużnego, tak zwanego flutowego kieliszka, tylko nawet do kieliszka od białego e, wina, żeby się móc jego aromatami e, cieszyć. Natomiast tu już wcześniej e, otwartą kawę, o i to też ważna rzecz, że są różne takie zatyczki, które pozwalają, żeby te bąbelki nie uciekały e, z tych win musujących, taka czy, czy taka, tak otwierana, tak, która też sprawia, że to wino nie traci bąbli. Kawę nalałbym do jeszcze innego kieliszka, czyli do takiego, więc warto mieć różne, żeby sobie te wina móc porównywać, do takiego z bardzo szerokim tym rondem, żeby ono więcej tych aromatów mogło ujawnić. Bo jak powąchacie sobie Prosecco, to ono pachnie tylko owocami. Jabłka, gruszki, takie świeże, świeże owoce, fajne, takie przywołujące na myśl właśnie lato i świetne na ogródek czy na, na taras wino. Natomiast kawa pachnie przede wszystkim dużo dojrzalszymi owocami, e, suszonymi, dużo jest aromatów też poza e, owocowych, są jakieś też figi oczywiście, e, jakieś aromaty karmelowe się pojawiają, takie aromaty, które wynikają z tego do, właśnie dojrzewania na własnych drożdżach, aromaty skórki od chleba, e, takiej e, słodkiej drożdżówki, chałki, coś, co jest e, dużo bardziej złożone i też będzie pasowało w związku z tym do innego jedzenia, bo o ile Prosecco pasuje do do, do dań głównie takich sałatkowych i Prze-, przekąsek. O tyle kawa może być spokojnie już łączona z pełnymi daniami, daniem głównym, z sosem śmietanowym, z dojrzałymi serami, z rybami, mięsami. To jest naprawdę wino o, o, o dużym spektrum zastosowań. Oba też te wina spokojnie, ale oczywiście też bardziej kawa pasuje jako składnik koktajli. French siedemdziesiąt pięć to jest taki mój ulubiony, który robi się albo łącząc jedną część ginu mniej więcej z dwoma, trzema, nawet czterema częściami kawy, albo łącząc zamiast ginu to z, z brandy, koniakiem czy jakimkolwiek innym destylatem robionym z winogron, dodając trochę soku pomarańczowego, cytrynowego i, i cukru, możemy mieć też bardzo fajny koktajl z tych, z tych win musujących. Fajnie też wiedzieć, który kraj lubicie, jeśli chodzi o wina musujące, może producenta. Tutaj na przykład mamy przy Prosecco producenta, który jest potomkiem polskiej, polskiej szlachty, nazywa się Stepski Doliwa. Wyemigrowali oni tam pięć pokoleń temu z Polski. Dzisiaj robią te wina. Te wina są serwowane między innymi w Bristolu jako, jako ich, ich podstawowe Prosecco. Tu macie na przykład producenta z okolicy Barcelony, który jest jednym z najbardziej znanych, uznanych producentów kawy i właśnie robi te kawy w taki bardzo naturalny, zresztą organiczny również, czyli bez użycia nawozów sposób. Więc i kraj, i winogrona zastosowane, bo na przykład jak weźmiecie sobie inne hiszpańskie Albarino, które będzie właśnie też ciekawie orzeźwiające i, i kwasowe, to też dostaniecie inne aromaty niż macie to w Prosecco czy w kawie. Więc to spektrum tego, co możecie mieć z win musujących, jest ogromne. Do czego ich można użyć, jest bardzo duże. Można to pić w różnych kieliszkach, więc ja bardzo zachęcam, żeby sobie testować te różne wina musujące, nie tylko przy okazji toastów, nie tylko przy okazji e, Sylwestra, ale również lato, latem, zimą, wybierając różne z, ty, z tych win i zastanawiając się, co mi bardziej pasuje. Ile cukru, ile bąbelków, skąd to wino powinno e, być. I przede wszystkim je zawsze trzeba mieć bardzo mocno schłodzone. cztery stopnie, czyli zwykła lodówka, to jest coś, co powinno być na co dzień używane do tego, żeby przechowywać wino musujące, które zamierzacie komuś wyserwować. Kawę można długo przechowywać, nawet latami, szampany podobnie. Tutaj mamy na przykład szampana, który się nazywa Rezerwa, to jest połączenie różnych roczników, więc on może też długo potem jeszcze dojrzewać sobie w butelce i czekać na jakąś okazję typu osiemnastka naszego dziecka, czy nasza trzydziesta rocznica ślubu. Prosecco należy wypić jak najszybciej w momencie zakupu, może nie, poczekajcie, aż dojdziecie do, do, do domu, ale jakby w ramach tego samego roku, w którym je kupiliście, to najlepiej jest to Prosecco mieć już, że tak powiem, z głowy. Do dojrzewania są te wina, które są robione metodą tradycyjną. Mnóstwo tych rzeczy wokół win musujących można zrobić. Mam nadzieję, że to spotkanie Was zachęca do, do tego, żeby przynajmniej tych dwóch sobie spróbować. Jak macie jakieś komentarze dotyczące swoich win musujących, które piliście, bo wiem, że niektórzy pamiętają Fragolino, Lambrusco, różne inne wina, to, to piszcie, będziemy chętnie też na to odpowiadali. I do zobaczenia w następnym odcinku przy kolejnych winach. Dziękuję bardzo.
A jeśli chcecie wiedzieć więcej o winie w bardziej usystematyzowany sposób, ale cały czas zabawowo i na luzie, to zapraszamy na kursy winiarskie w S E T. Jesteśmy przedstawicielem największej i najstarszej na świecie szkoły winiarskiej Wine and Spirit Education Trust z Londynu i uczymy na różnych poziomach, od zupełnie podstawowego, gdzie kurs trwa osiem godzin i próbujemy dwudziestu dwóch win, po najbardziej zaawansowany, który kończy się egzaminem z degustacją w ciemno i pisaniem esejów na temat wina, na temat tego, co jest ważne w świecie winiarskim. Regiony, szczepy, jak czytać etykiety, jak to łączyć z jedzeniem, to wszystko plus degustację wielu ciekawych win znajdziecie na naszych kursach. Teraz też w wersji online, więc zapraszamy do tego, żeby śledzić nasz profil i zapisywać się na kursy. Mam nadzieję, że już niedługo wrócimy do naszych ulubionych partnerów, bo te kursy na co dzień odbywają się albo w hotelu Bristol, albo w hotelach Puro, albo w hotelach Mercure. Więc też fajne miejsca i ciekawi ludzie, którzy na nie przychodzą. Zapraszamy.